Krzysiek Kasparek jeździ z Mieszkiem na saporty, bo kurwa nie miałem czasu. W ogóle są takie złośliwości, bo to już trwa jakiś czas. Mieszko, mam taką małą, zajebistą córkę. Złośliwi mówią, że jest podobna do Kasparka. Ja uważam, że jednak podobna jest bardziej do matki. Z Kasparkiem ma tylko zgodność genetyczną. I to tylko dlatego, że nie miałem czasu. Krzysiek Kasparek, kurwa, to jest taki biedny człowiek, że on wy wyemigrował do Chin szyć dżinsy zarobkowo. I z... odjebał mu, za dużo zarobił, pojechał dalej do Bangladeszu kleić adidasy. Drodzy państwo, no. Kasparek poznaje zawsze prawdziwych przyjaciół. Kasparek ma na chacie sześć kucharek, kurwa. Jak kierowca ruchał żonę Machnickiego, to Kasparek trzymał jej torebkę za złotówkę. I się jeszcze tak dziko przybliżał i liczył, że coś więcej mu skapnie, kurwa. Poszedł wysłać totolotka, to mu baba powiedziała, że nie ma takiej zdolności kredytowej, kurwa. Najgorsze jest to, że Krzysiek uwielbia zajadać stres i non-stop chodzi wkurwiony, bo go nie stać na jedzenie. I mój ojciec zawsze powtarzał, yy, no słuchaj, pokaż mi swój balkon, a powiem ci, kim jesteś. I tak Krzysztof Kasparek ma balkon typu socjologia.